Pod niedawnym filmem o śmigłowcu Apache A H sześćdziesiąt cztery były komentarze o F szesnaście i przypomniało mi się, że mam taką książkę. To jest wydanie specjalne na okoliczność zakupu F szesnaście prawie dwadzieścia lat temu. Zobaczcie, jakie zdjęcia jeszcze stare, jacy ludzie młodzi na tych zdjęciach. No, Oleksy, tu historie i opowieści. Nie ten film, nie ten czas. Normalnie pozycja jak z muzeum. Tak czy inaczej w komentarzach były, było poddane wątpliwość, czy F szesnaście, które są w Polsce, są sprawnie opera-, sprawne operacyjnie w ilości jakiejś zacnej, czy jakiejś homeopatycznej. Ja myślę, że takie ukompletowanie jednostek, sprawność, e, takich maszyn to jest po prostu tajemnica i myślę, że niewiele osób ma o tym realne pojęcie, a myślę, że wielu chciałoby jakieś plotki rozprzestrzeniać. Więc, e, myślę, że trzeba po prostu liczyć na to, że, e, te w tym momencie podstawowe samoloty w Wojsku Polskim są odpowiednio utrzymane w odpowiedniej ilości, w szczególności, że nie mamy problemów z zakupem części do nich. Nikt nam ich nie wydziela, nie limituje. E, A myślę, że, e, wielu sojusznikom zależy na tym, żebyśmy mieli je tutaj jak najbardziej sprawne, w jak największych ilościach. Ale też nie ma co ukrywać, że o, proszę, niemiecki, niemiecki, <laughs> e, niemiecki projekt w wydaniu rosyjskim. Takie czasy kiedyś były. Nie ma co ukrywać, że F szesnaście, y, pomimo swoich wielu zalet nadal, y, które przecież są, no jest maszyną, którą powoli próbujemy zastąpić F trzydzieści pięć, tak samo jak i cały świat. Wcale bym się nie obraził, jakbyśmy mieli dużo F szesnaście czy F piętnaście, jeszcze przecież wspaniały myśliwiec przewagi powietrznej, no ale zamówione są też F trzydzieści pięć. Także ten samolot, który posiadamy już około tam dwudziestu lat, och, rozmieszczenie <laughs> projektów offsetowych to chyba też coś nie pykło tak do końca. No nic, ja się cieszę tak czy inaczej, że te F szesnaście mamy. E, myślę, że są odpowiednio wykorzystane i utrzymane. Natomiast co do samej książki właśnie wydawnictwa specjalnego, e, wydania specjalnego z okazji, e, przetargu, zaskakuje mała ilość zdjęć, a duża ilość tekstu i treści. Tak, żeby tutaj coś pokazać bardziej medialnie, czyli szukałem po prostu zdjęć, no to tak nie ma na bogato. Treść, treść i treść. Ktoś mocno postarał się, żeby taką grubą książkę w sumie wydać. Nawet już nie pamiętam, w jakich okolicznościach ją otrzymałem. No nic, tak się chciałem podzielić takim wspomnieniem z dawnych lat.